7 moich najlepszych sposobów na pozyskanie klientów w 2025 roku. Postanowiłem przeanalizować, zadałem sobie takie pytanie, które techniki, jakie sposoby sprzedawania będą najlepsze w mojej opinii w 2025 roku. Więc pierwsza bardzo ważna rzecz, taka, która zawsze gdzieś tam jest na górze, na tym podium, to jest reklama na Facebooku, w Google plus no ewentualnie TikTok Ads. Dlaczego to szataństwo jest tak dobre? Dlatego, że te systemy są coraz lepsze, coraz lepiej się dopasowują do potrzeb ludzi, coraz lepiej szpiegują inne osoby, oczywiście tam legalnie i tak dalej, ale to znaczy, że coraz lepiej jesteś w stanie dopasować swoją reklamę do klientów, którzy gdzieś tam są w sieci. I jest takie piękne powiedzenie, że jest mnóstwo klientów na Twój produkt albo Twoją usługę. Problem jest taki, że oni nie wiedzą, że Ty istniejesz. I właśnie ta reklama na Facebooku czy w Google jest takim sposobem, żeby do tych osób dotrzeć. My mamy taką usługę, ustawiamy naszym klientom reklamy, tak jak sobie, czyli te osoby, które mi ustawiają reklamę, które generują mi te reklamy powyżej miliona złotych przychodu, czyli mniej więcej inwestujemy 300-400 tysięcy miesięcznie w reklamę Google, Facebook i to nam się zwraca na poziomie miliona, 1 200 000. Jeżeli chcesz mieć podobną reklamę, to napisz gdzieś tam, powiedzmy, do mnie, znajdź mnie czy na Instagramie, czy napisz na info@getall.pl, że jesteś z YouTube'a i chciałbyś, żebyśmy też ustawili Ci reklamę, tam omówimy szczegóły. Więc po to Facebook, Google i tak dalej szpieguje, tak w cudzysłowie albo bez cudzysłowów, swoich użytkowników, żeby perfekcyjnie dopasować reklamę. Więc możesz naprawdę trafić idealnie do swoich klientów, po prostu odpalając ten algorytm. Oczywiście na początku pamiętaj, że ta reklama się musi uczyć, więc na początku przeważnie jest tak, że pierwsze takie dni często są fajne strzały, ta reklama świetnie działa, później się uczy, nie działa już tak perfekcyjnie, ale jak dasz jej czas, włożysz trochę swojego budżetu w to, żeby ją nakarmić danymi, zaczyna działać fenomenalnie. Druga rzecz to są krótkie formaty wideo. Czyli bardzo łatwo jest obecnie na przykład zdobyć rozpoznawalność plus też klientów, jeżeli postawisz na krótkie formaty wideo. To jest tak zwany raw content, czyli raw taki surowy content, czyli nie musisz tego robić perfekcyjnie, nie musisz z tego super montować. Wystarczy, że postawisz sobie telefon, na przykład zaczniesz odpowiadać na pytania. Jeżeli sprzedajesz, nie wiem, domy modułowe, to wystarczy, że zaczniesz pokazywać, jak to wygląda. Jeżeli sprzedajesz, nie wiem, kwiaty, wieńce, nagraj to i pokaż ludziom. TikTok, dzisiaj wchodzisz i masz bardzo często, wiele osób ma bardzo duże zasięgi na początku, więc wykorzystaj krótkie formaty wideo. Nie trzeba tu żadnej filozofii, bierzesz telefon, włączasz, tam jest też opcja obliczania i zadajesz jakby sobie pytanie, które zadałby Ci klient, ile kosztuje taki dom? No, ceny są takie i takie. Czy reklama na Facebooku się zwraca, albo za co się płaci w reklamie na Facebooku? W reklamie płacisz za wyświetlenia, bla, bla, bla. Napisz w komentarzu, czy Ci pomogło. Więc opowiadaj o tym, co robisz, dokumentuj to, pokazuj swoje produkty lub też odpowiadaj ciągle na pytanie, które mógłby potencjalnie zadać Ci klient. Trzecia rzecz to są live'y na TikToku, na Instagramie, na Facebooku. Ustaw sobie taki jeden dzień w tygodniu, gdzie będziesz robił live'y i będziesz rozmawiał ze swoją społecznością, opowiadał o tym, co robisz. Jeżeli możesz coś pokazać, nie wiem, palarnia kawy, robisz świece sojowe, naprawiasz sprzęt, postaw sobie telefon i na przykład godzinę i tak robisz to, co robisz, ale odpowiadaj na pytania, pokaż się, że istniejesz. To jest tak, jakbyś postawił sobie roll-up, stanowisko w dużym centrum handlowym, ludzie sobie scrollują i poznają Ciebie. Nie jesteś w stanie sprzedawać więcej, jeżeli ludzie nie wiedzą, że Ty istniejesz. Czwarta rzecz genialna, niesamowicie niewykorzystywana przez polskich przedsiębiorców, to jest YouTube. Jest tam tyle słów kluczowych, jest tam tyle możliwości, żeby opowiedzieć o tym, czym się zajmujesz. Tutaj bardzo ważną kwestią jest to, że Twoja historia jest nie do podrobienia. Jeżeli często masz takie obiekcje, już jest tylu dietetyków na YouTubie. To nie jest ważne, bo jeżeli zaczniesz opowiadać o swoich case'ach, swoich przykładach, swojej historii, jak Ty stałeś się dietetykiem, jak rozwiązałeś swoje problemy, jak Twoi klienci, jakie mają efekty, to ludzi nie interesuje to, że jesteś 70. dietetykiem. Im się podoba po prostu Twoja historia. Więc jak będziesz opowiadał o swoich case study, będziesz odpowiadał na pytanie jako Ty, jako Twoim głosem, Twoją barwą głosu, Twoim poczuciem humoru, Twoim tempem mówienia, zawsze się wyróżnisz na tle innych i to przyciągnie Ci naprawdę mnóstwo klientów. Ludzie szukają firm i rozwiązań w Google, a Google podpowiada filmy z YouTube'a i tam właśnie możesz być Ty. Piąta rzecz, dosyć ciekawa, często wielu moich klientów ma stamtąd dużo klientów, to jest udzielanie się na grupach, ale udzielanie się na grupach, na przykład na Facebooku, w mądry sposób. To nie chodzi o grupy typu zlecenia tam dla, powiedzmy, montażystów wideo i później ja, dawaj na priv, tylko też chodzi o to, że jak jesteś na jakiejś grupie, nie wiem, na przykład osób, które hodują koty, psy i jesteś na przykład behawiorystą, to wchodzisz po to, żeby mądrze, kulturalnie, na poziomie, merytorycznie pomagać tym ludziom w komentarzach. I to nie chodzi o jeden strzał, tylko chodzi o to, żebyś sobie stworzył taką rutynę, że na przykład poświęcasz pół godziny dziennie, każdego dnia, wchodząc na daną grupę, w której jesteś, bez spamowania, czytasz pytania i odpisujesz na te pytania merytorycznie. W którymś momencie te osoby zaczną się Ciebie pytać, przepraszam, czy nie wiem, prowadzi Pan konsultację, czy może ma Pan jakieś szkolenia, czy może ma Pan jakąś książkę i wtedy z tymi klientami zaczynasz się umawiać, zaczynasz przenosić te osoby na swoją markę osobistą, nie wiem, na Instagrama. Wystarczy, że czasami, tak jak ja dzisiaj mówię w tym filmie na YouTubie, napisz do mnie na Instagramie Mirosław Skwarek i ludzie Cię znajdą. Jeżeli naprawdę będą chcieli od Ciebie coś kupić, to nawet z tej grupy będą Cię znajdować. Więc grupę na Facebooku. Podobnie możesz też robić to na LinkedInie, za chwilę sobie też o tym opowiemy. Szósta rzecz genialna, czyli połączenie tych wszystkich mediów społecznościowych darmowych, płatnych reklam, dawanie ludziom czegoś za darmo, czyli odwrócenie sytuacji. To, na czym ja robię pieniądze, czyli my ustawiamy reklamę, zapraszając na darmowy webinar. Osoby się na taki darmowy webinar zapisują, więc tam nie ma żadnej sprzedaży. Mówię, będziemy się uczyli przez 5 dni za darmo. Tam daję bardzo dużo takiej darmowej, wartościowej treści, plus w którymś momencie robię sprzedaż.
Ale to, że jest taki wybór, że ci ludzie nie muszą kupować. Czasami ostatnia osoba mi napisała, jestem z Mirkiem 15 lat, oglądam go i tak dalej, daję bardzo dużo treści i często te osoby, które nawet powiedzą, będę się uczył za darmo, chodzę na darmowe webinary, oglądam Mirka YouTube'a, podcasty, nie mam zamiaru nic kupować, okej. I zobaczysz, że oglądając po roku, po dwóch, po miesiącu, wiele osób nie wytrzyma. Tworzy się taka chęć, napięcie, odwdzięczenia się, czy wejście na poziom wyżej, dostania dostępu do tej grupy VIP, nie? Czyli na przykład tutaj ja Ci opowiadam coś na YouTubie, ale możesz być ze mną na przykład na Zoomach 12 tygodni za 380 zł, to jest Akademia Social Media. Tutaj w opisie tego filmu masz link, poszukaj sobie Akademia Social Media. Więc myślisz sobie fajny film, oglądam Twoje materiały, super by było być na żywo i zadać na żywo pytanie i uczyć się przez 12 tygodni. Więc zawsze dawanie darmowej treści powoduje, że ludzie jakby dostają taką darmową próbkę, czują się bezpiecznie i później chcą wchodzić na poziom wyżej. Więc może być to na przykład ustawienie reklamy, pobierz darmowy e-book, przykładowo dieta na 7 dni. I wtedy masz maila tej osoby i możesz tej osobie sprzedać indywidualne ułożenie diety. I siódma rzecz to jest LinkedIn, ale też oczywiście mądrze prowadzony. Na LinkedInie o wiele lepiej działa to, że opiszesz swój przykład, jak coś zrobiłeś, jak coś zadziałało, niż tylko pisząc rób tak, rób tak, teoria. Na przykład bardzo fajnie działa wartość na LinkedInie, że na przykład podzielić się swoimi notatkami. Byłem na szkoleniu, zrobiłem zeszyt notatek, wypisałem 30 najlepszych rzeczy. Możesz do tego też wykorzystywać sztuczną inteligencję. Stwórz sobie na przykład, kup sobie Forbesa, poszukaj sobie tam, nie wiem, 50 osób, które są ważne w tej dziedzinie i zrób sobie w Excelu linki do tych osób i na przykład, nie wiem, raz na 3 dni skomentuj merytorycznie ich posty. Jak skomentujesz 10 razy, tworzy się interakcja, napisz na przykład do tej osoby, szukaj współprac z tymi osobami. Możesz na przykład proponować jakieś audyty, możesz dawać coś za darmo. Przykładowo do mnie i chyba jedna albo dwie osoby na przykład mi wysłały TikToka na zasadzie: Mirku, ogląda Twoje TikToki, tam nie dodajesz napisów, zobacz, dodałem napisy do Twojego TikToka, mógłbym to dla Ciebie robić. Ja tego nie potrzebuję, ale to, że ktoś wykonał już jakąś pracę dla mnie, czyli poświęcił się, widać, że mu zależy, to już powoduje, że dostajesz ode mnie dodatkowe punkty. Więc te 7 rzeczy, takich dosyć prostych. Pamiętaj, że to nie chodzi o to, że jedna wprowadzona jutro natychmiast da Ci lawinę klientów. To jest jak sadzenie drzew, jak pielęgnowanie Twojego ogrodu. Sadzisz te nasiona i nie oczekuj, że jutro już wyrośnie Ci 20-letnie drzewo. Sadzisz, pielęgnujesz i na początku przeważnie jak to w ogrodnictwie czy w rolnictwie nie masz efektów i to jest naturalne. Ale później, jak to zacznie Ci wszystko rosnąć, to przypomina mi to też tą grę na przykład Monopoly czy Eurobiznes, czy jakiekolwiek gry, tak jak gramy sobie w gry strategiczne z córką, no to na początku idziesz i tam nie masz kasy na jakieś tam zakupy, to jeszcze ci te domki ci jeszcze nie dają pieniędzy I to się powoli rozkręca, a później nie wiadomo czemu, ledwo liczysz te pieniądze i tworzy się fortuna. I tak właśnie to działa tutaj. Na początku wkładasz pracę, nie zawsze masz efekty na początku, może przez tygodnie, przez miesiące, ale później jak wytrzymasz, to wszystko się dzieje takim cudem, że po paru latach tak wiele masz różnych źródeł klientów, ale musisz wytrzymać czasami te miesiące albo lata, żeby to wszystko Ci urosło i każda z tych technik nie działa też w tydzień przeważnie, oprócz płatnej reklamy, bo ona może natychmiast zadziałać, ale później jak te wszystkie drzewa zaczną Ci owocować, będziesz miał bardzo, bardzo obfite zbiory, jeżeli chodzi o klientów. Jeżeli ten kanał Ci się podoba, zasubskrybuj, żeby nie pominęły Cię kolejne nagrania. Tutaj na dole możesz dołączyć do Akademii Social Media. Widzimy się w każdy poniedziałek o 17 na Zoomie. Zadajesz mi pytania, omawiamy jakieś nowości związane z biznesem, social mediami, budujemy sobie lejki sprzedażowe. Więc do zobaczenia, dzięki, cześć.